Gracze Supa Strikas zostają mistrzami!
Zostają mistrzami! Nic dziwnego, że Szejkerowi przypadło trzymanie pucharu.
To jego bramki były kluczowe. Jest najlepszy!
Niech Supa Strikas nie śnią o wygraniu Pucharu Superligi. Zmiażdżymy ich.
Więc z pewnością obejrzysz ich mecz z Hydrami.
Na pewno.
To już koniec wywiadu z...
Dziś mecz.
I'm finally here. My heart is pounding. 50,000 fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I'll play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the 90, now I'm gonna be a fighter. 'Cause 1, 2, 3, I'm a super striker. Striker. Super Strikers! Super Strikers! Breath by breath, I'll be a fighter. Hear the crowd, cheer Super Strikers! Super Strikers! Super Strikers!
Super Strikas. Koniec marzeń.
Bardzo dziwny sen, amigo. Wciąż myślisz o zdobyciu pucharu, co?
Bez ustanku.
Kolejny gol, proszę.
Hydry wciąż nie wiedzą, gdzie jest bramka czerwono-białych.
Swoje zgranie Strikers podnosili z każdym meczem ligi.
Tak samo jak my tutaj.
Widać, jak każdy z graczy przewiduje, gdzie będą inni. Obrona jest pod ostrzałem.
Ich dwóch na golkipera.
Haha, ja stawiam na strzelców. 3-0 dla czerwono-białych. Shaker i El Matador nawzajem się uzupełniają.
Nie, nie.
Halo! Zasłaniasz!
A to kto?
To są wielcy faceci.
Dobrze grają.
W szczytowej formie.
Ale rozbijemy ich.
No jasne.
Bo my to żelaźni.
Tak!
Niesamowity gol!
Haha! Żelaźni! Wasza kolej! Ole!
O! Prowokuje ich krewki El Matador!
Tylko on z graczy Supa Strikas jest tak szalony, że wyczekuje meczu z najgroźniejszą drużyną ligi, Żelaznymi!
Gratuluję wam, trzymacie formę.
A nie mógłbym się nie zgodzić. <laughs>
A jeśli chodzi o twoją bezmyślną prowokację, taka pycha zawsze przynosi zgubę. Za tydzień żelaźni. Profesor.
O, a tak, maszyna już gotowa, trenerze.
Wspaniale.
Żelaźni w tym roku jeszcze nie przegrali. Prawdopodobnie obronią tytuł.
Nie ma mowy.
Zapomnij o tym!
Nie żartuj.
Oszalałeś.
Nigdy w życiu.
Moim zdaniem strasznie cuchniesz. Dlatego ciągle patrzysz w pudło i nie masz kumpli. <laughs>
Cisza! Jesteśmy. Zdrowotny Instytut Technologii.
Może robią tu masaż. <laughs>
Tu trenujemy do meczu?
Zacząłeś prawidłowo trenować, kiedy dołączyłeś do Supa Strikas. A tutaj nabytą wiedzę oszlifujesz. Trening zaczniemy od zmierzenia waszej wydolności przed nadchodzącym spotkaniem z żelaznymi. Od meczomierzu.
A to co?
Profesorze?
O, tak. Mój meczomierz zmierzy waszą wydolność, mięśnie, siłę, refleks, szybkość porówna do graczy żelaznych i rozpisze wam trening, by nie odstawać fizycznie. Ten trening pomoże wam rozwinąć się do granic możliwości, bez kontuzji.
Poważnie? To coś w ogóle działa?
Jasne, to cacko, cudowne i działa.
Siłą drużyny jest siła ogniw. Nie może być słabych. Ściana, ty pierwszy.
Szejker, zostałeś już tylko ty. I?
O, tak, cóż, to ostatni.
To ciekawe.
O, rany, tylko nie brzuszki! Może się ktoś ze mną zamienić?
Szefie?
Sam zwykle ufam technologii, lecz ten trening nie jest dobry.
Nie? Jak to możliwe?
Jest za ciężki. Nie zaryzykuję kontuzji napastnika.
Ale...
Trenuj standardowo i to wystarczy. Trenuj, wyćwicz, stosuj.
A w jaki sposób mamy teraz czuć się drużyną?
Piecze! Piecze!
Dość! Przejdziemy do kolejnej części treningu.
Więc co? Przerwa?
Dziś obejrzymy spotkanie żelaznych z niepokonanymi. Pamiętacie?
Tak. Obserwując ich, zwiększymy szanse na naszą wygraną.
Dzisiaj jest mecz! Oby gospodarze byli gotowi na żelaznych.
Spójrz no tylko, kto przyszedł podglądać, jak mistrzowie zatrzymują drużynę żelaznych.
Hej! Za tydzień będziesz stał tam, gdzie Skarra dzisiaj!
Zobaczymy, czy niepokonani pokonają gości.
Cokolwiek planują, oby wypaliło!
O, ho, ho, zostanie mu siniak.
Już 3-0 dla żelaznych, a kończy się czas gry.
Heh. Wolisz głową w mur, ja?
O, dobrze, że mamy ten nasz trening, nie? <laughs> To musiało boleć. <laughs>
Widzieliście, do czego są zdolni? Ale nieważne, jak są dobrzy. Dacie im radę. Tworzycie prawdziwą drużynę, a to najważniejsze. Zaczynajmy! Ładny masz widok z góry?
<laughs> Przepiękny. Uber stanie się bezsilny. Zgodnie z tym programem muszę podkręcić dziś tempo. Łatwizna! Teraz każą mi jeszcze przyspieszyć.
Profesorze?
Trenerze, jeden szczegół. Szejker dostał zły program.
Nie musisz się martwić. Wcale mu go nie wydałem.
To dobrze. Tak, przez taki trening mógłby doznać kontuzji.
Racja, profesorze. Racja. Panowie, jutro gramy mecz przeciw gigantom. Wierzcie, że trening wam pomógł. Bądźcie zespołem, a będzie szansa na koronę Superligi.
Koronę? Myślałem, że na puchar. A, stary.
Na trzy! Raz, dwa, trzy!
Supa Strikas!
Przygotowania do tej potyczki idą pełną parą. Oby Supa Strikas byli w pełni sił. Każdy gracz musi dać z siebie wszystko w tej potyczce, jeśli chce liczyć się w walce o puchar.
Kolano!
Oby ich gracze byli skupieni i wyspani. Niech wygrają lepsi.
Dziś mecz w Strikaland. Zapowiada się ciekawa i twarda potyczka.
Atmosfera nigdy nie była tu tak gęsta.
Kto dziś wygra?
Sam nie wiem.
Jeśli nie wygramy, stracimy szansę na puchar. Więc gdzie Shaker?
Shaker, co z tobą?
Nie do wiary.
Trenerze, mogę grać! Ale... Trenerze!
Natychmiast kuśtykaj do lekarza. Zobacz, czy da radę ci pomóc.
Wychodzą. Cóż, niektórzy.
Ale czemu Klaus zagra z El Matadorem? Gdzie Shaker?
Wyśmienicie! Supa Strikas dorównują żelaznym. Cios za cios.
Cóż, prawie.
Obawiałem się Shakera. Ale ty?
Kto mówił, że ja coś strzelę?
Gol!
Supa Strikas otwierają wynik! Shaker w końcu się zjawił. Chwila, kolano, ma bandaż!
Jaką korzyść mógłby przynieść przeciw żelaznym?
Trenerze, jest dobrze. Mogę grać przez 15 minut.
A kto powiedział, że zagrasz?
Co? Ale przecież musimy strzelić, bo...
Nie posłuchałeś. Użyłeś programu. Naraziłeś swoim kosztem dobro zespołu. Teraz siadaj.
Ach, znowu Uber powala Klausa. Czy Shaker będzie w stanie przechylić szalę?
Cóż, żelaźni zaczęli przeważać od straty gola.
Tak jest. Strikers dzielnie walczą, by ich zatrzymać.
Dokładnie. Ciekawe, jak się tak przygotowali. Piłka pędzi niczym piorun. Więc jednak piorun może uderzyć dwukrotnie.
A Thor tym uderzeniem wyrównuje wynik.
Proszę, mogę zagrać. Daj mi grać, a strzelę gola.
Szybko! Zwinnie! Hej!
Mecz jest w impasie.
Wpuszczenie Shakera na boisko mogłoby pomóc czerwono-białym.
Shaker, na co czekasz? Wchodzisz!
Tak jest!
Shaker wchodzi do gry!
A, przybijając piątkę.
Nareszcie jesteś. Zacherlamy na cały mecz.
Ha, lubię wyzwania.
Widać, czemu grzałeś ławę, Herlaku.
Siłą drużyny jest siła ogniw, tak?
<laughs> Niech Uber będzie tym najsłabszym.
Uda mi się!
Shaker niekryty! Podaj mi! Ach! Ładnie, ale jest twoja!
Na szczęście mam jeszcze ręce.
Oj, ależ wspaniały gol!
Dotąd nie wierzę, że strzelił!
Mówiłem, wpuszczenie Shakera, tego im było trzeba!
Mówiłeś?
Supa Strikas wygrali!
Myślę, że to koniec marzeń żelaznych!
<laughs> Kolano coraz mniej boli. <laughs> Czemu tak zmienił zdanie? I wpuścił mnie.
Bo chociaż mogłeś grać krótko, ważniejsze było bycie razem. Chociaż przez kilka minut.
Rany, naprawdę was zawiodłem. To było ryzyko.
Dzisiaj się udało, ale na przyszłość to, co wam mówię, jest święte!
Shaker, masz duże szczęście, że cię nie zrugał.
Niestety, my jesteśmy gorsi.
<laughs> Robisz pranie przez tydzień!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzap Studio Sonika. Reżyseria Andrzej Mastalerz. Dialogi polskie Łukasz Zielonka. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Organizacja produkcji Piotr Pluciński. Wystąpili Paweł Ciołkosz, Krzysztof Banaszyk, Andrzej Andrzejewski, Modest Ruciński, Przemysław Stippa, Piotr Warszawski, Mirosław Zbrojewicz, Sławomir Pacek i inni.
Super Strikers! Super Strikers!